W dniu dzisiejszym wykonałem zabieg powiększania ust przy użyciu preparatu R H A Kiss firmy Teosyal, zawierającego zero przecinek siedem dziesiątych mililitra kwasu hialuronowego. Preparat ten jest specjalnie dedykowany powiększaniu ust.
Jakie miałam oczekiwania? Nie chciałam dużych, wydatnych ust, ponieważ przede wszystkim nie, nie pasują one do mojego charakteru. Chciałam zachować naturalny wygląd, ale też chciałam się pozbyć takiego zaciętego wyrazu twarzy, ponieważ mam dosyć wąskie i nierówne usta.
Pacjentka, u której wykonaliśmy zabieg, zgłosiła się po piętnastu miesiącach od poprzedniego wypełniania ust, które były wypełniane tym samym preparatem. Uważam, że preparat jest bardzo dobry i powoduje zwiększenie objętości w sposób naturalny, nie daje grudek i utrzymuje się dość długo.
Przede wszystkim chciałam odświeżyć swój wizerunek na, na wiosnę, na lato. A czemu akurat Nova Clinic? Myślę, że trzeba zaufać profesjonalistom. Pan doktor Marek Rodzeń wzbudza duże zaufanie. Nie poddałabym się takiemu zabiegowi nigdy w, w jakimś podejrzanym miejscu, także Nova Clinic też ma tutaj w naszym środowisku leszczyńskim dobrą opinię i dlatego tutaj się zdecydowałam przyjść.